Powiedz mi, czy często i do jakich celów korzystasz z Facebooka?
E, najczęściej do rozmowy ze znajomymi, przeciętnie tak raz, dwa razy dziennie.
Do kontaktu ze znajomymi.
Głównie?
Tak.
Głównie do komunikacji ze znajomymi albo do wyszukiwania newsów.
Najczęściej do celów naukowych, typu zapytać się kogoś o, nie wiem, o plan lekcji czasami, jak nie, nie zdążyłem zapisać, o, o jakieś tam prace domowe, których nie było. Nie korzystam jakoś tak do celów korzystania z poznawania nowych znajomych, ani nic w tym stylu.
Często, zazwyczaj, żeby porozmawiać ze znajomymi.
Czasami do rozmowy z przyjaciółmi, tak, żeby ze szkoły porozmawiać z nimi, bo jednak no, jesteśmy z różnych miejscowości i trzeba mieć jakiś kontakt z nimi.
Facebooka używam dość często. Prawie każdego dnia wchodzimy. Przeważnie do sprawdzenia, czy ktoś nie dodał nowych zdjęć, czy coś się nie działo ciekawego.
Tak samo, do sprawdzenia jakichś informacji.
Dodawanie zdjęć, jakieś posty różne.
Dodawanie zdjęć, tak. Jeśli chodzi, na przykład mamy grupę założoną swojej klasy, to też tam często, żeby się dowiedzieć parę rzeczy.
Z podstawówki.
No ogólnie znajomych się też ma swoich, Rozmawia Tak.
tak. Znajduje się znajomych. Się kogoś pozna.
Oj, często. <laughs> Dość często.
A do jakich celów?
A to zależne, prawda? No nieraz się zapomnieli to o urodzinach czy coś, prawda? Bo się z kimś umówi przez Facebooka, tak? Telefonów nie odbiera. Najczęściej do takich.
Z Facebooka korzystam rzadko, raz na tydzień, maks.
A do jakich celów?
No, skontaktować się z kolegą, czy jedziemy na dyskotekę, czy też nie jedziemy na dyskotekę.
Uważasz, że portale społecznościowe właśnie jak Facebook, Nasza Klasa, czy to jest dobry pomysł?
Myślę, że tak, chociaż Nasza Klasa to już raczej przeżytek.
Wszystko ma wady i zalety. Do kontaktu i informowania ludzi jest to okej, ale w dzisiejszych czasach zabiera to zbyt dużo czasu ludziom, no i ludzie po prostu zatracają się w tym, moim zdaniem.
No na pewno to pomaga w porozumiewaniu się z innymi ludźmi i to jest takie pozytywne dosyć. Każdy z tego korzysta i każdy to uważa jako coś dobrego.
Myślę, że jak najbardziej. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, w dobie internetu, dlatego powinniśmy się w jakiś sposób komunikować. Chociaż nie zawsze jest to dobre, bo bez przesady. Trzeba mieć ze wszystkim umiar. Takie jest moje zdanie.
Z jednej strony tak, dlatego że no ułatwiają komunikację, a z drugiej no ludzie za dużo przy nich często spędzają czasu i za poważnie nieraz je traktują.
A czy uważasz, że portale społecznościowe jak Facebook, Instagram, Twitter to jest dobry pomysł?
No, raczej tak. Tak.
Myślę, że dobre, ale nie dla wszystkich, bo jednak niektórzy z tym przesadzają.
Myślę, że tak, bo każdy może tam pokazać coś ciekawego, można obejrzeć różne zdjęcia, się czegoś dowiedzieć.
Myślę, że tak, moim zdaniem tak.
Mi tam w niczym nie przeszkadza to.
No codziennie, żeby sprawdzać informacje, co się dzieje w necie.
No tak samo i pisać ze znajomymi.
Nie mam na to jakiegoś swojego zdania, ale myślę, że to jest raczej neutralne, bo owszem, są ludzie, którzy się od tego uzależniają, nie potrafią żyć bez tego, całe dnie przy tym spędzają, ale są także ci, którzy korzystają z tego właśnie na przykład w celach naukowych, tak?
Znaczy może nie do końca, to zabiera większość czasu, na pewno na przykład tak jak osoby w wakacje, ja mam przykład po mojej siostrze, która dzień w dzień siedzi w domu i to jest właśnie Facebook, Facebook, Instagram, tak, Ask i ty, i ty innych tego typów. Ja tego raczej nie, nie popieram.
Uważasz, że takie portale społecznościowe jak Facebook, Instagram, Twitter to jest dobry pomysł?
Tak, pozwalają utrzymywać kontakty ze znajomymi. No spoko są ogólnie.
A można się uzależnić albo od Facebooka lub od samego internetu?
Tak.
E, moim zdaniem tak. Można.
Myślę, że tak. Niektórzy widzę, że nałogowo siedzą z moich znajomych.
Przecież jest dużo takich ludzi, którzy są właśnie uzależnieni od internetu.
No na pewno. Przecież są grupy wsparcia ludzi, którzy y, są uzależnieni od internetu i uważam, że jest bardzo łatwo się uzależnić.
Myślę, że bardzo można się uzależnić.
Na pewno można, bo to jest takie przyzwyczajenie, się codziennie wchodzi, więc to już jest tak jakby uzależnienie.
Tak, bardzo.
Tak, bardzo.
Bardzo,
Chociaż jakoś dla mnie to nie ma.
Bardzo, bardzo.
No pewnie, że tak. Na przykład no, od internetu jest bardzo dużo osób uzależnionych, nawet w, z moich znajomych, prawda? Chce, z kimś się, chcesz się z kimś umówić na wyjście, większość osób jest właśnie, no, internet, internet, to przyjdź do mnie, to nie jest tak po prostu, żeby wyjść gdzieś, tak? Tylko właśnie siedzą, siedzą, siedzą.
A jak się takie uzależnienie objawia?
Ciągłym korzystaniem z tego.
Człowiek przez parę, paręnaście, czasem parędziesiąt godzin nie jest w stanie odejść od komputera. Tak myślę.
I inne rzeczy, które powinniśmy robić, stają się mniejszym priorytetem.
A czy no głównie tym, że człowiek każdą swoją czynność, nie wiem, wstawia w post na Facebooku, nie wiem, zjadłem na śniadanie jajecznicę, wow, cieszę się, klikajcie, lubię to.
Co wydaje mi się, że no, na pewno nie widzi się nic poza tym, tylko całe dnie się siedzi przy, przy komputerze i w zasadzie bez żadnego celu korzysta z tego Facebooka czy naszej klasy, a nie ma w tym żadnego jakiegoś tam uroku, który dawałby i zamieniał ten czas, który możemy wykorzystać w jakiś inny sposób, typu wyjść, nie wiem, na dwór, pograć piłkę, a siedzimy przed komputerem, tak?
Siedzenie całymi dniami od rana do nocy na internecie, zero w ogóle, nie wiem, wychodzenia na dwór, spotykania się też ze znajomymi w inny sposób niż tylko przez internet.
W nocy Niektórzy siedzą bardzo długo albo ściągają sobie wszystko na telefon i w każdym momencie próbują z kimś rozmawiać, nie wiem, sprawdzać, co kto robi. Mm, oprócz tego, nie wiem, może ym, jakieś rozmawianie samego do siebie, y, coś w tym stylu.
No na przykład potrzebą wejścia, na przykład rano przed szkołą, na przykład jeszcze na Facebooka rano sprawdzić, czy coś się nie dzieje. No i mniej więcej o to chodzi.
No nie wiem, ciągle na telefonie na przykład sprawdzają, czy tego Facebooka, czy tam, nie wiem, Instagram, czy, co, czy coś, czy coś w ten deseń, tak?
No nie ma się czasu na nic praktycznie, Ciągle komputer i...
Właśnie. Tak. Takim wkurzonym się chodzi trochę.
Tak.
Tak, jak się nie może wejść.
No dokładnie, jak na przykład nie ma internetu w domu, to Boże, co to tak. się dzieje?
Czy wiesz, co to jest Spotted?
Tak, wiem.
Korzystasz z tego?
Nie.
A co o tym sądzisz tak w, w ogóle?
Nie mam zdania na ten temat.
Spotted są to strony na Facebooku, na przykład jest Spotted Tomaszów Mazowiecki albo Licea mają swoje spotety. To są e, miejsca, w których ludzie wysyłają jakieś informacje i są później publikowane.
Czy korzystasz z tych, z tych stron, z tych kont na Facebooku i czy uważasz, że to jest dobry pomysł?
Nie, nie korzystam, i, ale myślę, że to jest dobry pomysł. Dla niektórych jak korzystają, to jak najbardziej.
Spotted tak, z takimi portalami się spotkałem, głównie mojej szkoły chyba.
I co to jest?
To jest fanpage na Facebooku opierając się na tym, że jak widzimy gdzieś jakąś osobę, która nam się podoba, jest, nie jesteśmy w stanie do niej zagadać, bo jesteśmy nieśmiali na przykład, to możemy tam wpisać, że nie wiem, dziewczyno o blond włosach, widziałem cię tu i tu, odezwij się.
I korzystasz z takich portali?
E, przeglądałem, ale sam nie korzystałem.
A uważasz to za dobry pomysł?
No to jest tak jak portale randkowe. Mogą być, no. Kto chce, to korzysta.
A co to jest Spotted?
Nie mam na to zdania.
Ale spotkałeś się z czymś takim?
Nie.
Co to jest Spotted?
Nie wiem.
A spotkałaś się z czymś takim?
Spotkałam się, ale nie wiem, co to jest. <laughs>
Co to jest spotted?
No tak jakby pisanie negatywnych rzeczy na różne osoby.
A czy korzystacie z tego? Co o tym sądzicie?
Raczej nie korzystamy.
Raczej nie, jak coś to nieraz czytamy tylko.
Oj, nie mam pojęcia. Ja nawet...
Spotkałaś się z niczym takim?
Nie, ja, nie, ja nie, nawet nie siedzę tak często w sieci, <laughs> więc ja to, o, widać. Spacery <laughs> mnie bardziej pociągają, wychodzenie ze znajomymi, ewentualnie właśnie przez telefon, es em es a, a tak to tak, internetowych takich rzeczy to nigdy w życiu.
Czy wiesz, co to jest spotted?
No wiem.
Więc co to jest?
No jest to taka, taki fanpage, nie, strona taka, tak, na Facebooku, gdzie można, jeżeli y, zobaczyliśmy kogoś, poznaliśmy kogoś, baliśmy się zagadać, tak, do dziewczyny czy do kogoś, no to piszemy na spotted, że widzieliśmy taką i taką osobę tu i tu, no i, i prosimy o kontakt.
Czy korzystasz z tego i czy uważasz to za dobry pomysł?
Nie korzystam z tego.
A czy uważasz to za dobry pomysł?
Tak, uważam, że to dobry pomysł.
E, tak, no spotkałyśmy się.
A co to jest?
No tam są różne posty i w ogóle. Odnośnie szkoły na przykład, czy coś takiego.
Ogłaszają różne jakieś rzeczy. A czy to jest potrzebne? Nie wiem.
Raczej to mi się wydaje, że to akurat nie jest potrzebne.
No właśnie.
Albo hated. To też jest beznadziejne.
Właśnie to jest beznadziejne. <laughs> Naprawdę.
Tak, to jest beznadziejne.
Piszą jakieś bzdury tam tylko, nie wiem.
Dokładnie.
Żeby pozdrowić jakąś dziewczynę, którą spotkali gdzieś tam.
Albo hejty na różnych ludzi ze szkoły.
Nie. Właśnie.
To jest beznadziejne.
Właśnie.
A spotkałaś się z, w internecie z takim zjawiskiem jak hating?
Tak.
I jak myślisz, uważasz, czym to jest spowodowane?
Polską mentalnością.
Ale ha- hating nie występuje tylko w Polsce.
Ale w Polsce wydaje mi się, że jest bardziej nasilony poprzez różne dziwne strony, me- polską mentalność i nastawienie do świata.
Czy spotkałaś się z czymś takim jak hating w internecie?
Tak, jak najbardziej. Na przykład hejt jest y, drugie liceum ogólnokształcące i tam jest sporo hejtów na uczniów, na nauczycieli.
Jak myślisz, czym to jest spowodowane?
No, y, zazdrością może, może zdenerwowaniem ludzi, trochę są źli na siebie albo coś takiego.
E, Jest spowodowane tym, że ludzie boją się powiedzieć innym w twarz to, co oni na przykład myślą i muszą gdzieś wylać swoją żółć, są zdenerwowani i nie, nie, nie potrafią sobie też poradzić chyba ze sobą. Są po prostu źli na wszystko i gdzieś to muszą wylać.
Nie wiem, zazdrość. Nie wiem, nie mam pojęcia, ludzie nie mają co robić? O to w tym chodzi, nie wiem, no.
Czy spotkałaś się kiedyś w internecie z hatingiem?
Mm, tak, spotkałam się.
I jak myślisz, czym to może być spowodowane?
Mm, może poprzez zazdrość kogoś? Nie wiem.
Tak, to było różnych szkół, akurat to nie było chyba dobry pomysł.
A jak myślicie, czym to może być spowodowane?
Zazdrością?
No.
Może zazdrością?
Zazdrością.
Głównie chyba tym.
No.
No.
Jak ktoś jest zazdrosny o kogoś, to go hejtuje, żeby temu komuś było przykro.
Właśnie. Tak.
Ale tak naprawdę to nikt się tym nie przejmuje.
czy-
Mój Boże, czy to jest coś w stylu tych hejty ze szkoły, ze, o szkołach, coś tam, tak?
No nie tylko, bo są hejty o szkołach, ale też można hejtować, y, potocznie mówiąc, obrażać inną osobę, tak?
tak, Spotkałam się z tym.
Czy...
Mnie tam nie było, ale na moją siostrę było bardzo dużo rzeczy, więc ja już po prostu jakaś masakra to jest. Przynajmniej moim zdaniem, że dzieciaki w wieku czternastu piętnastu lat mają takie słownictwo i takie w ogóle rzeczy niestworzone wymyślają, że po prostu ja nie wiem, bo ja jakoś tak nie, nigdy nie miałam.
A jak uważasz, czym to jest spowodowane?
No mój Boże, pewnie brakiem jakichkolwiek zajęć, tak? Brakiem jakiegokolwiek hobby. Zamiast wyjść gdzieś się rozer- rozerwać, tak? Ze znajomymi, to większość osób właśnie siedzi przed komputerami, jakieś strony, y, prawda, internetowe różnego typu z, właśnie z różnymi słowami, tak? I to jest przez to moim zdaniem spowodowane.
Tak. <clears throat> Na Asku są hejty, no i w ogóle.
Z czym to jest spowodowane?
Nie wiem, jakąś, jakimiś kompleksami chyba.
A jak uważasz, czy jak ludzie byliby nieanonimowi w internecie, czy też by wyrażali tak chętnie swoją opinię?
Nie. Nie.
Na pewno nie. Na pewno.
Nie, na pewno nie.
Wiesz co, pewnie nie, tu ci przyznaję rację, pewnie by tak nie było, bo nikt nie byłby na tyle odważny, żeby wyrazić swoje zdanie.
Myślę, że nie, bo wiedzą, że za to grożą kary, tak, jakiegoś tam rodzaju.
No myślę, że nie. Przez to właśnie, że mogą pisać anonimowo, to wrzucają innym tak jakby.
No, myślą, że nikt się nie dowie, że to oni piszą.
Wydaje mi się, że nie.
Mhm. Też nie.
O, na pewno nie, bo byłoby tak, nie no napiszę, napisałbym jej, ale nie, no bo jednak nie, no bo to będzie widziała kto, prawda? A że ktoś jest anonimowy właśnie, to może po wszystkich jak za przeproszeniem jechać i nikogo to, prawda, nikt się nie dowie, kto to jest.
A byłbyś w stanie zaufać komuś poznanemu przez internet?
Jeśli spotkałbym przez internet go na żywo, wydaje mi się, że tak.
E, nie, myślę, że nie. Nie, nie poszukuję takich znajomości i nie zaufałabym takiej osobie.
Teraz mi się zdarzyło i myślę, że tak, ale no musiałbym dużo czasu z tą osobą rozmawiać. Bardzo dużo.
Raczej nie. Bo nie wiadomo, kto siedzi po drugiej stronie.
Zależy, kto by to był. Jeżeli na przykład y, osoba, mam koleżankę, którą poznałam przez internet i jeżeli na przykład ona by się przez, mm, otworzyła tak, nie wiem, znalazłybyśmy kontakt przez jakiegoś znajomego, to tak, ale jeżeli na przykład byłaby tylko osobą z internetu, to myślę, że nie.
Mm, raczej nie.
Chyba nie.
Mi się wydaje, że raczej nie.
Mm, no zależy, zależy.
Zależy, Zależy.
Chociaż w sumie ja tak poznałam jednego kolegę, także i jest okej. No.
Zależy, bo no, czasami ktoś się podaje za kogoś, a to nie jest ta osoba, tak?
Mhm.
Na przykład jakiś pedofil czy coś.
No. Właśnie.
<laughs> Zależy, zależy, tak.
Jakiś czterdziestoletni zgred.
Zależy.
E, Poznałam kilku i nie skończyło się to źle, także dobieram sobie takich znajomych y, w miarę, tak? Nie, nie takich właśnie odgórnie, prawda, że o, ten fajny to sobie ten. Nie, nie, nie. Nic, ale to nie wszystkim. To od zależności od osoby właśnie.
Myślę, że tak. Jeżeli spotkałbym się z nim później albo wcześniej w realu, chociaż raz. Bo tak tylko przez internet raczej nie. Jeżeli bym go wcześniej w ogóle nie widział na oczy.
Nie. Ja na pewno nie.
No ja nie wiem. Wątpię.
Czy jak myślisz, czy przemoc w internecie jest częstym zjawiskiem?
Tak, bardzo często się z tym można spotkać, jakieś groźby karalne, e, zastraszanie i inne takie przykłady.
Jak można się przed tym bronić albo tego uniknąć?
Myślę, że nie da się tego uniknąć częściowo. A jak się można przed tym bronić? Myślę, że należy zgłaszać takie przypadki do odpowiednich organów.
Bardziej przemoc psychiczna, w sensie gnębienie kogoś właśnie z anonimowych profili i tego typu rzeczy, więc to tak, to się zdarza dość, dość często. Mimo wszystko.
Nie spotkałem się. Przyznaję szczerze, że się nie spotkałem, ale myślę, że myślę, że tak.
Na pewno. Tak, jest częstym zjawiskiem.
Myślę, że tak, szczególnie u dziewczyn w wieku dwunastu szesnastu lat. Są one, myślę, wykorzystywane i to nie powinno tak być.
Nie wiem.
Myślę, że teraz coraz częściej się zdarza.
Się wydaje, że tak, no bo jak hejtują ludzi, to przeważnie po to, żeby było im przykro.
Zdarza się. Tak, dosyć często.
Zdarza się, tak.
Znaczy moim zdaniem tak, jest częstym zjawiskiem. Bardzo często można się z tym spotkać, właśnie nawet na takich stronach jak Facebook, dużo osób sobie ubliża, y, czy Ask, tak, prawda, nawet na tym Instagramie, tak, bardzo dużo osób sobie po prostu ubliża, bo albo jednym zazdroszczą, albo cokolwiek innego, prawda.
Czy uważasz, że przemoc w internecie jest częstym zjawiskiem?
Mhm. No, często spotykam się z... No są różne strony takie emanujące przemocą, na przykład Sadistic. Lubię go oglądać. <laughs> No, no jest przemoc generalnie, widać tą przemoc w internecie.